We wrześniu wybraliśmy się na krótki rejs jachtem motorowym po Mazurach. Swoją przygodę rozpoczęliśmy w Giżycku. Wyczarterowanym jachtem wypłynęliśmy na szlak Wielkich Jezior Mazurskich.
Dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę. Jest cieplutko, świeci słońce, więc sobie troszeczkę popływamy na pewno. Tak wygląda ta marina. Ona jest całkiem fajna. Są nowe pomosty. Gdyby nie to, że toalety są słabe, no to byłoby całkiem, całkiem. No ale wiadomo, tutaj jest wszystko w budowie. W związku z tym pewnie trochę czasu musi upłynąć, zanim to wszystko zrobią do końca. Akumulatory naładowane, zapasy wody uzupełnione.
Po wypłynięciu na jezioro Niegocin, trzeciego co do wielkości w krainie Wielkich Jezior, obraliśmy kurs w kierunku jeziora Szymon. Mijając po drodze Bogaczewo, kanał Kula, a następnie jezioro Jagodne, dotarliśmy do kanału prowadzącego nas do celu. Szlak jest znakomicie oznakowany. Znaki kardynalne, tyki i boje prowadzą jak po sznurku. W drodze powrotnej rzuciliśmy kotwicę i zjedliśmy spokojnie obiad na wodzie. Pogoda dopisywała, było ciepło, choć bez słońca. Idealny moment na krótki odpoczynek przed dalszym rejsem. Gdy wracaliśmy, naszą uwagę przyciągnęła mała urocza zatoczka tuż przed kanałem Kula. Postanowiliśmy wrócić tam w jeden z kolejnych dni, a tymczasem obraliśmy kurs na port macierzysty. Przed zacumowaniem w marinie podpłynęliśmy do stacji paliw, znajdującej się tuż obok. Po zatankowaniu do pełna baku z benzyną oraz zbiornika z dieslem dla Webasto dotarliśmy do celu. W kolejnym dniu postanowiliśmy popłynąć na jezioro Kisajno oraz Mamry. Pierwszym charakterystycznym punktem na szlaku był kanał Niegociński. O tej porze roku nie było dużego ruchu, więc przepłynęliśmy dość gładko i udaliśmy się w kierunku kanału Piękna Góra, a następnie Królewskiego Rogu, jednego z bardziej klimatycznych miejsc w okolicach jeziora Kisajno. Po wypłynięciu za Królewski Róg napotkaliśmy na dość spore zafalowanie i silny boczny wiatr.
Po chwili żeglugi w rytmie podskakujących talerzy i spadających kubków dotarliśmy wreszcie do spokojniejszych wód jeziora Kirsajty. To stosunkowo niewielkie, ale bardzo malownicze jezioro położone między Kisajnem a Mamrami. Stanowi naturalne przejście pomiędzy tymi dużymi akwenami. To też dobre miejsce na krótką przerwę w żegludze. Bywa tu po prostu ciszej. W okolicy można zobaczyć liczne ptaki wodne, a przy brzegu trzcinowiska. Po minięciu rezerwatu Sztynort wpłynęliśmy na jezioro Mamry, drugie co do wielkości w Polsce. Niestety panujące tego dnia warunki nie sprzyjały dłuższej żegludze. Po przepłynięciu kilkuset metrów zdecydowaliśmy się zawrócić i zatrzymać na jeziorze Kirsajty, by przeczekać silny wiatr oraz przygotować się na trudniejsze warunki, które czekały nas na odcinku Kisajno w drodze do portu macierzystego. Dobrze dobrana strategia nawigacyjna pozwoliła nam później bezpiecznie i płynnie pokonać ten wymagający fragment szlaku. Dzień zakończyliśmy podobnie jak poprzedni, tankowaniem w pobliskiej stacji i spokojnym powrotem do mariny. Trzeci dzień żeglugi upłynął nam w bardziej relaksacyjnym rytmie. Obraliśmy kurs na jezioro Niegocin, a następnie zatrzymaliśmy się w zatoczce za kanałem Kula, o której wspomniałem wcześniej. Zrzuciliśmy kotwicę i rozkoszowaliśmy się widokami. Z jednej strony piękna, spokojna natura, z drugiej ruch na szlaku i mijające nas jednostki. Pogoda dopisała, więc na wodzie panował prawdziwie wakacyjny klimat.
Pod wieczór skierowaliśmy się do Ekomariny, żeby opróżnić zbiornik, uzupełnić paliwo i przygotować jacht do zdania.
Idzie się do kasy, oczywiście najpierw sobie tutaj podpływacie longside'em, udajecie się do kasy, płacicie chyba 10 zł, o ile dobrze pamiętam, więc opłata jest naprawdę bardzo niewielka. I z karteczką z potwierdzeniem zapłaty idziecie do bosmana, który najczęściej przybywa gdzieś w tym miejscu. Pokazujecie mu paragon i możecie skorzystać z tej usługi.
Po sklarowaniu wszystko było gotowe, a nam został jeszcze spokojny poranek. Idealny, by cieszyć się ostatnimi chwilami na Mazurach. Na koniec mały poradnik dla osób, które nie miały wcześniej do czynienia z czarterem. Najczęściej przy odbiorze jachtu panuje lekka euforia, w końcu wypożyczacie łódkę, by dobrze się bawić. Warto jednak na chwilę ostudzić emocje i spojrzeć na wszystko chłodnym okiem. Dokładnie czytajcie umowy i zwracajcie uwagę na wszystkie ewentualne uszkodzenia przy odbiorze. Oprócz wyposażenia, które powinno być wymienione w protokole zdawczo-odbiorczym, takiego jak na przykład liczba odbijaczy, kamizelek ratunkowych, bosak, koło ratunkowe czy ilość kotwic, warto sprawdzić również poziom paliwa, w tym także oddzielnie dla Webasto, jeśli czarterowana jednostka ma napęd benzynowy, bo Webasto zasilane jest olejem napędowym. Koniecznie sprawdźcie oświetlenie wewnętrzne i zewnętrzne, w tym światła nawigacyjne, stan kadłuba i bimini, jeśli jest, działanie pompy wody. Odkręćcie kran w kambuzie i w łazience. Sprawdźcie, czy zbiornik na nieczystości jest opróżniony, czy działa kuchenka, telewizja, radio i temu podobne wyposażenie. Bardzo ważnym punktem jest sprawdzenie stanu śruby napędowej. Silnik powinien być uniesiony, aby śruba była dobrze widoczna. Często zdarza się, że ktoś wcześniej wpłynął na płyciznę lub kamienie i łopatki śruby się wygięły. Następnie należy opuścić silnik, uruchomić go i upewnić się, że chłodzenie działa prawidłowo. Dlatego zróbcie zdjęcia, nie tylko śruby, ale też kadłuba, rufy, dziobu, burt i pokładu. Wystarczy kilka minut, a może to oszczędzić sporo nerwów. Uwierzcie mi, zawsze można znaleźć jakieś wady lub drobne uszkodzenia, zwłaszcza pod koniec sezonu. Jeśli nie zostaną one zgłoszone przy odbiorze, może się to skończyć potrąceniem z kaucji, a w skrajnych przypadkach nawet jej całkowitą utratą. Rejs uważam za bardzo udany, nie tylko dzięki sprzyjającej pogodzie, ale też dlatego, że był doskonałą okazją do przypomnienia sobie manewrów, węzłów i zasad żeglowania. Dla mnie to również cenny moment porównań między rozwiązaniami zastosowanymi na czarterowanym jachcie, a tymi, które wykorzystuję w swojej konstrukcji. Jeśli jeszcze nie widzieliście, zachęcam do obejrzenia materiału z budowy mojego jachtu od podstaw.